Ideą naszego spotkania jest przypomnienie o tym, że w ciągu dwóch lat w naszym kraju zmieniło się bardzo dużo, bardzo dużo na lepsze dla zwykłych Polaków, zwykłych obywateli. Wprowadzono wiele reform, wiele pomysłów ułatwiających życie ludziom. Zmniejszyło się ubóstwo w Polsce, zwiększyły się dochody budżetu państwa, poprawił się poziom bezpieczeństwa. Tylko spada bezrobocie, tylko ślepy tego nie dostrzeże. Tak mogłoby się wydawać. Niektórzy jednak tego nie widzą. Oczywiście w demokracji każdy ma prawo do swojego zdania i nie nam to negować. Byle tylko swoje poglądy manifestować w sposób cywilizowany. Byle nie zastraszać polityków lub ludzi o innych poglądach. Byle nie grozić im, byle nie pokazywać złych, wykrzywionych twarzy ludzi żądnych może krwi, ludzi pełnych nienawiści, ludzi, z których część działa wbrew Polsce, a część po prostu została otumaniona, okłamana. Cóż, działania mediów, tych zazwyczaj finansowanych z niepolskich źródeł, robią swoje, jednak warto ufać temu, co dzieje się w naszym kraju. Warto ufać własnemu rozsądkowi, własnemu osądowi. Polska zmienia się na lepsze, Polska podnosi się z kolan, Polska wreszcie dba o swoich bohaterów, dba o swoją pamięć, dba o gospodarkę, dba o ludzi yy, uboższych, słabszych, nie tylko o bogaczy i oligarchów. Tego chcieliśmy, o to przez lata walczyliśmy i o to walczyć będziemy dalej. Właśnie po to między innymi spotykamy się tutaj dzisiaj. Po to, żeby móc wygrać kolejne wybory samorządowe, żeby móc wygrać kolejne wybory parlamentarne. Jedność, wiara w to, że ludzie sprawdzeni z Prawa i Sprawiedliwości oraz partii wspierających Prawo i Sprawiedliwość, że ci ludzie dysponują wiedzą, umiejętnościami, determinacją, żeby wprowadzać dalsze zmiany. Proszę Państwa, my w odróżnieniu od tych, którzy krzyczą w całej Polsce i podpalają różne lampki, być może chcąc podpalić całą Polskę, mam nadzieję, że nie, my uważamy, że zmiany w sądownictwie w Polsce jest niezbędne, proszę Państwa, jest niezbędne i tak uważa, z badań wynika około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent społeczeństwa.
Jarosław! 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 Jarosław!
Szanowni Państwo, przez, przez te burze, przez te zasieki stawiane często przez przeciwników przedzierać się musi, wydawałoby się, e, przedstawicielka słabej płci. No, nic bardziej mylnego, kobiety są silne, silniejsze od mężczyzn często. Proszę Państwa, wesprzyjmy panią premier Beatę Szydło.
Beata!
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję.
Jeszcze Andrzej Duda.
Tak jest, oczywiście. Jedność, proszę Państwa. To, tylko to i wyłącznie to będzie doprowadzało nas za każdym razem do zwycięstwa. Jedność, determinacja i oczywiście miłość do naszego kraju. Miłość do naszej flagi, do orła, do naszej tradycji. To jest to, co czyni nas Polakami. Proszę Państwa, symbolem państwa jest prezydent. Jedność, Andrzej Duda.
Andrzej Duda! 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 Andrzej Duda!
Proszę Państwa, damy radę! Damy radę!
Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę!
Szanowni Państwo, nasz wiec zorganizowany jest spontanicznie w ostatniej chwili, głównie za pomocą es em esów i naprawdę jestem szczęśliwy, że mimo takiej formy przekazywania informacji przyszło nas tutaj aż tyle. Obecność każdego z Państwa jest niezwykle cenna. Każdy, każda z Państwa jest tym elementem naszej wspólnoty, naszej narodowej wspólnoty, naszej rodziny rodzin. Bardzo Państwu za tę obecność dziękuję, ale to oczywiście nie koniec.
Jestem prezesem Obywatelskiego Ruchu Patriotycznego, który został utworzony rok temu, ponad rok temu. Dzisiaj mamy już tylu członków, że ponad, przynajmniej połowa tego zgromadzenia to są członkowie O R P. Nasze stowarzyszenie utworzone zostało przez prawicowe ugrupowania, między innymi ruch Lecha Kaczyńskiego przez Gazetę Polską, Klub Gazety Polskiej i członków Prawa i Sprawiedliwości oraz Akcji Katolickiej. I tu pokazujemy właśnie jedność. Ta nasza organizacja potrafiła już tyle y, rzeczy wykonać przez ten y, trochę ponad rok, że jesteśmy z tego dumni. Zapraszamy wszystkich myślących o Polsce do tego, aby z nami zaczęli współpracować. I właściwie ja tyle mam do powiedzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Ja dopowiem tylko, że niedawno Obywatelski Ruch Patriotyczny podjął jednoznaczną uchwałę o wsparciu w wyborach, wszystkich wyborach Prawa i Sprawiedliwości, o wspieraniu, pomaganiu, dopingowaniu do działania, do walki o lepszą, o sprawiedliwszą dostatniejszą również Polskę, Polskę, która pamięta o swoich dzieciach.
Przyjechałam z Dusznik, bo y, trzeba być wszędzie tam, gdzie jest organizowane wsparcie dla dobrej zmiany, wsparcie dla naszego rządu. Y, rano lało, było zimno, wietrznie, okropnie. Myślałam, że może y, jakoś pogoda nie sprzyja. Okazuje się, że nawet pogoda, nawet słońce świeci dla dobrej zmiany i tego się trzymajmy. Szanowni Państwo, gdy obserwujemy scenę polityczną, widzimy, że opozycja ma jedną, jedyną ofertę dla Polaków. Odsuńmy PiS od władzy. A przecież ekipa rządząca realizuje swój program wyborczy, realizuje obietnice złożone Polakom. To Prawu i Sprawiedliwości Polacy zaufali, dlatego że ten program wyszedł naprzeciw ich oczekiwaniom. Polacy mieli dość państwa na niby, państwa z tektury, teoretycznego, albo jeszcze lepiej, jak to się nazywało, H D i kamień kupa. Ten demokratycznie wybrany rząd od pierwszego dnia poddany został bezpardonowym atakom, oskarżeniom, zarówno w Sejmie, jak i na ulicy, w mediach, w Parlamencie Europejskim. Zostały uruchomione ogromne siły, także finansowe, także, a właściwie przede wszystkim zagraniczne, by zwalczyć, by zniszczyć legalnie, demokratycznie wybrany rząd, rząd Beaty Szydło, rząd Prawa i Sprawiedliwości. Ostatnie wydarzenia, burdy w Sejmie, burdy na ulicach polskich miast, kompletne zdziczenie, fizyczne ataki na posłów i słowne hańba, hańba, będziesz siedzieć. A skoro tak woła opozycja, to chciałabym zapytać, z jakiego tytułu rządzący okrywają się hańbą i za co pójdą siedzieć? Czy może za śledztwo w sprawie Amber Gold, gdzie dziewiętnaście tysięcy Polaków utraciło osiemdziesiąt milionów oszczędności swego życia, a ówczesny premier Tusk doskonale wiedział, że to lipa? Czy może za ujawnienie taśm prawdy, które ukazały prawdziwe oblicze elity Platformy Obywatelskiej, rządzących osiem lat przy ośmiorniczkach, policzkach, polędwiczkach, z przekonaniem, że tylko idiota pracuje za sześć tysięcy?
A może hańbą jest cofnięcie ustawy emerytalnej skazującej Polaków na pracę do sześćdziesięciu siedmiu lat? A może hańbą jest najniższe bezrobocie od dwudziestu sześciu lat? Może wstydzić się ma rząd Beaty Szydło za program pięćset plus? Może za to pójdzie siedzieć i za to, że skr- skrajne ubóstwo u dzieci spadło o dziewięćdziesiąt cztery procent. Może za to, że... Może za to, że wpływy z V A T wzrosły o czterdzieści procent, że Narodowy Bank Polski zamknął rok dwa tysiące szesnasty z ponad dziewięciomiliardowym zyskiem. Może za wzrost płacy minimalnej do dwóch tysięcy, za wdrożenie programu Mieszkanie Plus. Widocznie Platforma uważa, że wielopokoleniowa rodzina, skądinąd bardzo znacząca wartość, musi mieszkać w dawnym, ciasnym, ale własnym. Po co młodym mieszkanie? Hańba, prawda? Za wzrost poczucia bezpieczeństwa, za inwestycje w polskiej armii, za powołanie Wojsk Obrony Terytorialnej. Może to jest ta hańba, którą się rząd Beaty Szydło okrywa. Może za politykę historyczną, która przywraca cześć polskim bohaterom, żołnierzom wyklętym, która nie pozwala na szkalowanie dobrego imienia Polski za granicą. Może rząd polski okrył się hańbą za odbudowę przemysłu stoczniowego, za zakaz odbierania dzieci z powodu biedy, za wzrost znaczenia Polski na arenie międzynarodowej, za zastąpienie przewidywanego deficytu nadwyżką jednego miliarda złotych. To jest hańba, prawda? I dalej, proszę Państwa, za rozliczanie złodziejskiej reprywatyzacji w Warszawie i oby w innych miastach, za reformę edukacji, zniesienie obowiązku szkolnego dla sześciolatków, za ochronę przed napływem tak zwanych uchodźców, za ustawę dezubekizacyjną, za obronę ziemi rolnej przed niekontrolowanym wykupem przez obcokrajowców, za repolonizację banków, za planowaną repolonizację mediów, za ściganie afer złodziei w białych kołnierzykach i w togach.
Szanowni Państwo, a teraz już bez ironizowania i całkiem na serio. Wreszcie jesteśmy w kraju, w którym możemy się poczuć jak u siebie, we własnym domu. Właśnie dzięki dobrej zmianie. Dziękujemy rządowi polskiemu, dziękujemy Jarosławowi Kaczyńskiemu, liderowi Prawa i Sprawiedliwości. Dziękujemy prezydentowi Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, jesteśmy u siebie. O czymś możemy decydować. Opozycjo, nie pomoże szczucie, wywlekanie ludzi na ulicę, palenie światełek i trzymanie róż w zaciśniętej pięści. I nic ponadto. Polska idzie we właściwym kierunku. Wspieramy rząd Beaty Szydło i jesteśmy wierni naszym wartościom. Bóg, honor i ojczyzna.
Proszę Państwa, dzisiejsza Polska czym jeszcze się różni? Otóż tym, że dzisiejsza Polska z honorami chowa bohaterkę Irenę Siedzikównę Inkę. Tamta Polska z honorami chowała generała Jaruzelskiego, Danu, Danusie, tak, Danusie Inkę. E, proszę Państwa, to jest wielka różnica. Niby tylko symboliczna, ale naprawdę wielka. Kilka słów powie teraz jeszcze pan Janusz Maniecki.
Drugi mikrofon, tak.
Szanowni Państwo, chciałem serdecznie podziękować. Podziękować w imieniu nas wszystkich, nas wszystkich tutaj z Dzierżoniowa, że zechcieliście Państwo dzisiaj poświęcić swój popołudniowy czas i spotkać się z nami właśnie po to, żebyśmy ten przekaz o życiu obecnie w wolnym państwie mogli pokazywać. My, ci, którzy wsparli już dawno, wiele lat temu, obóz dobrej zmiany, przeszliśmy tę drogę trudną, bo kilka lat temu było nas tutaj na rynku sześciu. Od tego zaczynaliśmy. Klub Gazety Polskiej Dzierżoniów dwa. Ale tu nie o martyrologii chcę mówić. Chcę powiedzieć o tym, że czasami sny się spełniają. Trzeba tylko bardzo wierzyć w to, że te sny się spełniają. I taki sen się spełnił. Spełnił się sen od dwa tysiące czternastego roku, wobec ruchu kontroli wyborów, tych wyborów szkaradnie oszukanych, zakłamanych, tych wyborów, w których e, ugrupowania, które nigdy nie osiągnęły pięciu procent, zdobyły ogromną, ogromną pulę głosów. Od tego dwa tysiące czternastego roku, od gromady Ludzi, którzy zdecydowali się mówić prawdę i weszli do Państwowej Komisji Wyborczej, zaczęła się dobra zmiana. I potem pamiętacie Państwo wiosnę dwa tysiące piętnastego roku, kiedy przyjechał tutaj do Dzierżoniowa pan prezydent Andrzej Duda, przyszły prezydent. Ile było w nas niewiary. To jest niemożliwe. Jak to możliwe, że z tym systemem, który rządzi od, z, tą, z tym układem, który rządzi od ośmiu lat, jesteśmy w stanie się zmierzyć, a nie tylko zmierzyć, wygrać. Wygraliśmy raz. Wygraliśmy jesienią dwa tysiące piętnastego roku. Również w naszym wałbrzyskim okręgu. Nie było to łatwe. Nie byłoby to możliwe bez Państwa. Nie byłoby to możliwe bez Państwa zaangażowania. Nikt nie liczył czasu, nikt nie liczył swoich godzin, nikt nie liczył, ile zarobi na tym wszystkim, żeby tej dobrej zmianie pomóc. I od dwa tysiące piętnastego roku jesteśmy w innej sytuacji, w lepszej. I proszę Państwa, i Krysia, i Jarek, i Irek mówili o tym, że niemożliwe stać się może rzeczywistością, jeżeli tego bardzo będziemy chcieć i jeżeli będziemy razem. I bądźmy razem, nie dajmy się podzielić. W przyszłym roku mamy wybory samorządowe i znów stajemy przed dylematem, proszę Państwa, to niemożliwe. Przecież tutaj od dwa tysiące drugiego roku rządzi ta sama ekipa. Od dwa tysiące drugiego roku. A ja śmiem powiedzieć, my te wybory wygramy. My te wybory w Dzierżoniowie, w Kłodzku, w Wałbrzychu wygramy, jeżeli będziemy bardzo tego chcieli. I nie wygramy tego dla siebie. Proszę Państwa, my nie chcemy wygrać po to, żeby jedna klika zastąpiła drugą klikę. My wygramy te wybory dla was, dla Polaków. Po to, żeby nikt nigdy nie mógł czuć się w jakiejkolwiek polskiej instytucji jako obcy, jako petent, jako ktoś, kto jest dodatkiem do urzędu, do instytucji, do stanowiska. Tego nie będzie, do sądu również, tak. Tego nie będzie. Fałszywa narracja mówiąca o tym, że chcemy zawłaszczyć państwo i stworzyć jakąś okropną dyktaturę, to kłamstwo. Nikt z nas nie zamierza skorzystać na tym, żeby tej zmiany w samorządach dokonać. A ona jest konieczna, podobnie jak w sądach. Ona jest konieczna, żebyśmy wreszcie i tutaj na dole odczuli powiew dobrej zmiany. Często też druga strona, proszę Państwa, mówi nam, nie chcecie z nami dyskutować. Ależ oczywiście chcemy. Chcemy, bo opozycja jest sensem demokracji. Tylko proszę Państwa, niech ktoś spróbuje określić, jaki program ma ta opozycja.
Czego chce? Co proponuje? Jakie lepsze zmiany? Na razie słyszeliśmy tylko, że chcemy powrotu do wieku emerytalnego sześćdziesiąt siedem, do likwidacji C B A, do likwidacji I P N-u i do zawłaszczenia resztek O F E. I tyle. No i z likwidacji pięćset plus, bo komu to potrzebne. Nie jest to program, z którym warto dyskutować. I myślę, że Polacy to wyraźnie pokazali. I my, idąc w przyszłym roku do wyborów samorządowych, będziemy prosić wszystkich Państwa, pomóżcie nam. Pomóżcie nam, bo tylko wspólnie damy radę. A my na pewno damy radę, jeżeli wszyscy będziemy tego chcieli. Ten sen Polski nam się wyśni w przyszłym roku również tutaj.
Świadectwem dobrej zmiany i świadectwem tego, że żyjemy w nowej Polsce, jest właśnie wszystko to, co dzieje się wokół tak zwanych żołnierzy wyklętych. Może już niedługo przestaniemy tak mówić. Będziemy mówić tylko niezłomni. Otóż chcę Państwu powiedzieć, że właśnie na przystanku Niepodległość mm, zdarzyło się coś bardzo znaczącego. Przystanek Niepodległość, który odbywał się miesiąc temu w Dusznikach Zdroju. Otóż profesor Krzysztof Szwagrzyk przywiózł z Łączki w czterech urnach, przywiózł ziemię, ziemię z Łączki, ziemię, która, to nie są zbyt patetyczne słowa, skropiona została, zlana została krwią naszych bohaterów. Jedna urna przewidziana jest właśnie dla Dzierżoniowa. trzeciego września, godzina jeszcze nie jest ustalona, ale będzie to niedziela, trzeciego września. Profesor Krzysztof Szwagrzyk będzie tu na uroczystości i urna z ziemią zostanie zamontowana, zainstalowana pod tym pięknym obeliskiem, który Państwo postawiliście, który odsłaniał minister Michał Dworczyk. To są świadectwa naprawdę wolnej Polski. Mówiło się, mówi się o nich, nie wiedzieli, że jesteśmy ziarnem. Chcieli nas zakopać na zawsze. Proszę Państwa, wolna Polska wyrasta z czci i pamięci, jaka należna jest żołnierzom wyklętym. Jeszcze raz powtórzę, cześć i chwała bohaterom.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Ja jestem z okolic Wałbrzycha i my, mieszkańcy Wałbrzycha i okolic, zrzeszeni i niezrzeszeni, chcemy również taką manifestację, chcemy również taką manifestację, prawda, zrobić w przyszłym tygodniu. I bardzo byśmy Państwa zapraszali z całego serca, jak już do Was też przyjechaliśmy, zapraszalibyśmy Państwa, kto by chciał, żeby do nas przyjechać, a kiedy to będzie, to my się skontaktujemy es em esowo, prawda? Także z całego serca zapraszam, jeżeli Państwo chcieli, byście chcieli, to bardzo proszę przyjechać.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Serdecznie dziękuję.